Witajcie w moim pierwszym odcinku z grania w Blitz S G. Po prostu S G. Dzisiaj jestem sam. No to ja zaczynam grać, będę robił cięcia i po prostu kiedy będzie się zaczynać arena, no będzie koniec cięcia. To ja robię cięcia, widzimy się za moment. Witajcie po cięciu, jestem już na arenie. Brałem sobie klasę grubego, ponieważ mam ją ulepszoną. Yy, mam tam budki, dwa jabłuszka, budki skórzane, dwa jabłuszka i drewniany mieczek. O, oh, fuck, zagadałem się i nie, nie zdążyłem powiedzieć po skrzynki. O, oh, fuck. To trzeba spieprzać. Już pobiegli. Fucking. Mhm. Teraz jedyne nasze uratowanie to nasza klasa, którą wybraliśmy. Więc nie działamy. Ale ja na szczęście wiem, chyba gdzie to jest. O, wioska. Pięknie. O Jezu. Co on mnie bije? Ja nie rozumiem. Po co się bić z fapy? Zostaw mnie. Co się bić z fapy? Jaki tak... Weź mnie, zostaw ty. Idiotyczny. Dobra, uciekam, bo mnie zaraz zabije. Dobra, biję się tym z kimś. O, jesteśmy swój kit startowy. Oh, fucking! Fucking bullshit! Fucking bullshit! Oh, fuck! Fuck! No i po pierwszej arenie niestety przegrałem bardzo szybko, ponieważ na początku nie udało mi się zebrać żadnej skrzynki, no ale gramy drugą. Ja robię cięcie. Witajcie po kolejnym cięciu, jestem już na arenie, lubię tą arenę, może nam coś pójdzie. Wtedy przepraszam, że tak sfailowałem, ponieważ zagadałem się i po prostu miałem spóźniony zapłon i nie pobiegłem tak szybko po skrzynki, tak jak powinienem. Ale teraz powinno być lepiej! Jest o wiele lepiej, tylko że nie mamy nic do bicia. Ale dobra, już idziemy do ciężarówki. Do ciężarówki, tfu, do autobusu, tam zawsze jest skrzynka, chociaż... Dobra, już tam poszli, to my musimy jak najdalej stąd uciekać i szukać dalej skrzynki. Tu jest kolejna. Kurde, już jesteśmy śmiertelni. Nie mamy nic do bicia. To jest najgorsze. Skrzynka.
Panie panowie. Mamy mieczyk. Idziemy kilować. Chyba wiem, kto będzie pierwszy. No come on. No już soja, soja. Niestety, kolego. Oż ty w mordę już. Fucking. Ma dwa serca. O yeah, patrz. I wiedziałem, że ten pobiegnie. O fuck! Ojejku. Przepraszam. No dobra, ale już było bardziej zacięcie i widzimy się za moment. Okej, witajcie po cięciu. Zaraz zaczynamy arenę i lecimy z tym koksem. To będzie część pierwsza oczywiście naszych nic. Fuck! Troll! W tych skrzynkach nic nie ma. No nie, zdarzają się takie bugi. Jest arena zbugowana, gdzie w ogóle nie ma skrzynek. No to musimy wyjść. Przepraszam was bardzo. Ja robię cięcie i widzimy się za moment. Witajcie po kolejnym cięciu. Niestety tamta arena była zbugowana, ale to już będzie normalne. Zaraz zaczynamy. Ja już przygotowany do biegnięcia. Pięć, cztery. Jedziemy. No dobra, mam coś. Coś tam mam. Tylko niestety buty. Zamknij. On jest Zamknij. Chyba szybko. Kiedy skrzynki, zanim ktoś przyjdzie. No zabija. Co tu skrzyni? Patrzcie, mamy takiego seta, a prawie w ogóle nie mam się co. O dobra. Już troszkę lepiej. Jesteś, je, idzie nam dobrze w tej arenie. Mamy bardzo dobre ity. Jest budy. Nie opłaca się iść tylko. Nie opłaca. Szybko idziemy na tego.
Oh yeah! Oh yeah! Jest git, panowie. Jest git! Wow! Dobra, jedziemy dalej. Idzie nam bardzo dobrze w tej arenie. Oh no. Fucking shit! Kogo sklepiemy? No nie, padliśmy. Ale dobra. Poszło nam dobrze. Chyba jeszcze jedną zdążę szybko zagrać i robię cięcie. Witajcie po cięciu. Jesteśmy na arenie, której nie, na, nie lubię. Bardzo jej nie lubię, bo na tej środ- tam na środku bardzo nie lubię iść po te skrzynki, bo nie lubię po prostu. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. No dobra, z arena zaraz się zacznie. A my i szybciutko, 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 mamy coś, mamy coś. Dobra, uciekamy. Mamy coś dobrego. Rzucamy pełno. Dobra, jesteśmy już. O fuck. Nie, ja nie chcę tam iść. Jest jeden dobry. Wiem, gdzie inny. Może znajdziemy coś ciekawego. Szybko. Wszyscy wolni? Nie. Dobrze. No, staliśmy już może wartość od grubego. Choć ja wziąłem skrzynkę, to się przeoczyłem tak. Ja. Chwila, tu coś jest. Mi się wydaje, że to będzie opóźnione. Hmm. Oh fucking. Oh fucking bullshit. Oh fuck. Oh no. No, no. To chyba trzeba iść do lepiej. Oh fucking bullshit. Nie no, dodamy, dodamy. Nie ma co. Nie mieliśmy szans. Dobra, to by było na tyle. To była dopiero pierwsza część, pamiętajcie, nagram jeszcze drugą. Niedługo pojawi się na alty. No i dobra, ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Część pierwsza zakończona i za niedługo część druga. Siemano.